Pięknie. Teraz pokaż, jak przewalasz hajs.
Zacznijmy od pięciu skrzynek.
Hmm, bezpiecznie. Ty, czekaj, może... E, nie zobaczę twoich danych. Dobra, pominąłem ten moment. No to po prostu chyba nie nagrywał w tym momencie, jak będziesz to kupował dla twojego bezpieczeństwa albo co czymś zakryje.
Dobra.
Pięć skrzynek. Będziemy, pośmiejemy się. Otwieramy to. No. I kon-, dzień konto premium. Szkoda, że muzyki nie ma. Nic. Konto premium.
O!
Co niby o.
A to też nic nie będzie. O, sto tysięcy.
No kredki.
pięćdziesiąt tysięcy, okej.
pięćdziesiąt tysięcy.
Nic bardzo nie ma. Mm. Najwyżej to wytniesz, ale chyba tu nic nie ma, no.
Nie, najwyżej dupnę, wrzucę po prostu w programie do montowania ten mój, moje ten awatar i po sprawie. Myślę, że to rozwiąże problem. No dawaj. Coś mi się wydaje, że będziesz musiał otworzyć czterdzieści pięć skrzynek. Na styl ten. No cóż.
Nic specjalnego.
I nic takiego.
I... A tu będzie jakaś specjalna animacja, mi się wydaje, przy tym.
Nie, nie będzie. Bardzo mi nie będzie niestety.
Nie będzie?
Rozczaruję cię, ale nie.
Chińska ceramika. Mhm.
No cóż, co ja ci mam powiedzieć?
Ale kredyty sypie, co jest dla mnie...
Tche. Kolejny kont, dzień konta premium.
E, czemu ty to widzisz wcześniej ode mnie?
Prawy dolny róg. Dostaniesz informację.
A, dobra. Kurwa, nic nie ma na razie.
<laughs> No cóż, nie oszukujmy się, to nie, nie będzie rzucać jak powalone.
No myślałem, że będzie, ale widzę, że przedłużone.
I znowu masz e, dzień premium, widzisz? Prawy dolny róg.
Widzę, widzę, widzę. Teraz widzę.
No. <laughs> I znowu.
Znowu.
Ale czekaj, niecały miesiąc dokładnie minął, jak się skrzynki zakończyły świąteczne.
Bartek. Wiem. <laughs> Ale ja lubię coś takiego robić. Coś, że jestem chory psychicznie trochę, ale mi się to podoba. <laughs>
Łe, tak długo jak ja nie marnię hajsu, to mi się też podoba. Ale aczkolwiek nie, fajnie jakby ci coś, coś rzuciło, nie?
A nie ma jak.
Nie powiem, no to bo, bo takie to trochę nudne się robi.
No znaczy,
Szczerze, monotonne.
no ja myślałem, że coś, ja myślałem, że coś będzie rzucać, wiesz? Ale widzę, że...
Bida.
O!
No. No, takie... Hmm. No nie, no nie chcę za bardzo rzucić znowu dzień konta premium. To jest dobre, jak ktoś dołączy i chciałby trochę konta premium taniej kupić, chyba.
No nie wiem, czy taniej.
No ciekawe się, bo tak się nie chcę rzucić tej premki żadnej. Tam nie są jakieś wyborne premki.
No.
dwadzieścia cztery skrzynki jeszcze zostały. Jest znowu dzień premium.
Tu nie ma co wrzucać. Ja myślałem, że naprawdę coś tu będzie rzucał. O! Tak to...
Znowu ci dzień premium geniuszu rzuciło.
Wiedziałem.
Nie wiem. No świąteczne.
Dobra, Bartek, i tak trzeba dojechać do dwudziestu.
O, jest psycha.
Chuj, może coś przejdzie.
Masz limit. <laughs> Skrzyn...
Ej, oni są podupczeni. W sensie, dobra, to kupię dwie. No to w sumie taniej to wyjdzie. Ej, ale nie no.
No.
Ej, oni, oni mi nawet nie pozwalają. Rozumiesz, o co chodzi, nie?
Tak, wiem. Nie.
Co to są za gajdziny?
Dbają o twój umysł.
Ale to jest dobre.
Aha, bo i tak potrzebujesz dwudziestu skrzynek, co?
No, więc... Tak. Ale założę się, jak że zrobię tu. A, to można. No.
Co? No, a myślisz, że po co jest ta oferta?
Bartek, jak nie ma...
Ale chyba nie jesteś tak pokręcony, żeby to kupować.
Nie, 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 co ty. Chciałbym Borasukę zdobyć albo tą dziewiątkę, ale nie wiadomo, czy... Znaczy coś zdobędę na pewno, ale...
No. Nie no, jak rzucić w ostatniej skrzynce, to, to tylko pokazuje, jak to jest bezwartościowe. Nie no, to jest te skrzynki, powiem ci tak, no W G są biedne, chociaż jakieś style, raczej style powinny być, to one się pojawiają, to, to źle ci powiedziałem, to może wiesz, jakieś dodatki jeszcze do tego kredytów, nie wiem, duża apteczka, duże zestawy, jakieś pierdoły, no to, to takie kurde, gołe.
O. No właśnie. Ale powiem ci szczerze, kom- kompletnie, kompletna tragedia, nie?
Znaczy lootboxy chyba się pojawią na stałe, coś mi się wydaje w bosie. Znaczy ja bym był za takimi skrzynkami, że wiesz, za codzienne logowanie się, nie?
Mhm. To było fajne.
No, ale ten... Czy masz teoretycznie te misje codzienne? W zamian. Cs, nie.
Ty, ale to będzie, to będzie na pięćdziesiątej, to będzie na pięćdziesiątej dopiero.
Raczej tak. No, fajnie jakbyś kliknął, jaki ci styl pokazuje, ale okej.
Dobra. Sorki, ale po prostu jestem zawiedziony. Dzień konta premium?
O rany.
Nie, no komplet. O, to już się...
No przynajmniej masz dużo konta premium.
Jakby to sypało po siedem... To już myślałem.
No uwaga, uwaga. Co to będzie?
sto tysięcy.
Kret.
Nie, po prostu to jest moje szczęście w wocie, nie?
<laughs> No dokładnie. Nie, jest... Jeszcze niektórym...
Dobra.
Ostatnia skrzynka.
Yy,
Przedostatnia raczej. A tu ci nie wypadnie czołg, to już musi wylecieć. Uwaga, co ci wyleci.
o, zajebiście.
No, Burasek. Proszę bardzo.
Właśnie go chciałem w sumie. Ty, ale dobra, to mi się trafiło jak ślepej kurze ziarno, bo ja naprawdę chciałem Borasukę.
Lowa.
Bo... Ej, ale Bartek, naprawdę mi się udało. W sensie Borasuka plus konto premium.
No, spoko.
No. Dobra, jestem zadowolony z tego paku.
No, tylko tak trochę biednie sypało.
No, ale i tak... Y... Albo ta dziewiątka, albo Borasuka, tak myślałem, ale Borasuka nawet lepiej.
No. No, myślę, że Burasek był najlepszy, jak go nie miałeś.
Bo... No.